Jeszcze odzieżowym do tego, no proszę bardzo.
Zespół Szkół Budowlanych i Odzieżowych skończyłem.
To chyba ty pancerne jakieś kiecki tam lubiłaś szyć, czy coś. No i co? Nic na to, tak?
Tak.
Pierwszy raz albo i drugi dopiero. Wiecie co państwo?
Przemilczę sprawę.
Co się rzadko zdarza. Proszę państwa, ty wiesz, że cię lubię.
I vice versa.
Polaków rozmowy, miłe. Już nie chcę powiedzieć, że ładnie to śpiewasz, co zaśpiewasz, ale kiedyś to był film dozwolony od czerwonego kółeczka. A dzisiaj to proszę bardzo, na Młodzieżowym Festiwalu się takie piosenki śpiewa. Tam się to nazywało Emanuel, a tu się nazywa Mały Elf. I tenżeż Mały Elf będzie w wykonaniu Marty Tomczyńskiej.
Witam serdecznie. Zjawił się pod wieczór przemoknięty mały elf. Mówił, że na kilka chwil. Wkrótce minął miesiąc i kochany mały elf w sercu zapadł mi jak nóż. Cichy jak żak, ruszył wabank w kółko, że ten w gwiazdach jak len. Gdzież tam był to zmysłów wojażer, pieścił mnie aż do szczytu marzeń. Budził mnie niewinnie w środku nocy mały elf. Pytał, czy to sen, czy nie. Lubił się zaklinać, że na zawsze mały elf. Zawsze się rozwiało w dym. Wszystko, co chciał, tu u mnie miał. I winegret, i plac Pigalle, i varieté, chłodne 3/4 Pozostał żal, smutny Belarte. Może to deszcz, może to łza. Pytasz, jak jest, comme ci, comme ça. Mówił, że błąd, że nudzi się. Otwarte drzwi, więc s'il vous plaît. Wyszedł tak pod wieczór mój znudzony mały elf. Czeka, pewnie czekać chce. Łatwo go poznacie, nie pytajcie więcej mnie. Odzwyczajny mały elf.
Mały elf Marta Tomczyńska. Dziękuję, Martusiu. A za wygrzanie krzesełka nie podziękowałem.